Szanowni Państwo, dzisiaj Wielki Czwartek, dzień wyjątkowy dla katolików, dla osób wierzących. Ten dzień jest związany z ustanowieniem przez Pana Jezusa dwóch sakramentów, Eucharystii i kapłaństwa. Jedno bez drugiego nie może istnieć, dlatego że kapłaństwo jest właśnie po to, żeby sprawować Eucharystię, a z kolei Eucharystia bez kapłaństwa nie mogłaby istnieć. Dzisiaj pamiętamy w sposób szczególny o kapłanach, którzy stanęli na naszej drodze i zarówno możemy tutaj z pewnością wymienić tych, którzy wywarli ten pozytywny wpływ na nasze życie, na naszą duchowość, na naszą wiarę, ale pewnie i znajdą się tacy, którzy są tak zwanymi wilkami w owczym stadzie i również nie warto tutaj zaprzeczać, że takich postaw nie ma, że takich kapłanów nie ma. Z tym, że, szanowni państwo, dzisiaj w mediach ten problem często jest przedstawiany w taki sposób, że w ogóle księża są tacy, że Kościół jest taki. Tymczasem to nieprawda. Wśród nas jest wielu świętych kapłanów i celowo powiem, szanowni państwo, tutaj o postaciach bardzo współczesnych, dlatego że mógłbym tutaj zacząć od II wojny światowej, a <laughs> mógłbym zacząć od poprzednich wieków chrześcijaństwa w Polsce i mógłbym wymienić wielu męczenników, wielu wyznawców, ale pozwolą Państwo, że skupię się na ostatnich latach, dekadach, gdzie możemy wymienić tak wielkie postacie jak świętego Jana Pawła II, jak prymasa tysiąclecia, kardynała Stefana Wyszyńskiego, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, męczenników czasów komunizmu. Obiecałem, że ostatnie dekady, a więc niech będzie rok 1989, ksiądz Stefan Niedziela, ksiądz Stanisław Suchowolec, ksiądz Sylwester Zych. Ale to nie tylko męczennicy, szanowni państwo. Wśród nas są kapłani, byli kapłani i daj Boże będą nadal kapłani, którzy po prostu wiernie, codziennie wypełniają swoje powołanie. Spotykają się często z szykanami, z niezrozumieniem, z różnymi problemami, a mimo wszystko wiernie trwają i to też jest takie białe męczeństwo. To są wyznawcy naszych czasów, to są ci, którzy wiernie i godnie i poważnie traktują swoje powołanie kapłańskie. Szanowni Państwo, w tym roku dwóch kapłanów, którzy na moje życie szczególny wpływ mieli, zwłaszcza początek roku i śmierć księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego bardzo mocno odcisnęła się w moim życiu. To jest człowiek, którego z pewnością mogę nazwać przyjacielem, autorytetem, człowiek, który no, nauczył mnie właśnie to, co wspomniałem na początku. Z jednej strony krytykować pewne postawy w Kościele katolickim, wśród duchowieństwa. On nie wahał się tego robić bez ogródek, a z drugiej strony robił to z miłości i w trosce o Kościół. I myślę, że to jest taka wskazówka, jak należy podejść do tych najtrudniejszych spraw, jeżeli chodzi o dzisiejsze problemy duchowieństwa. Człowiek, który mnie osobiście zapalił miłością do kresów, do tematyki martyrologii z jednej strony, ale z drugiej strony kultury właśnie na wschodzie dawnej Rzeczypospolitej, który zapalił mnie też tym umiłowaniem prawdy, dążeniem do niej, w czym ja oczywiście nieudolnie mogę się tylko wzorować na księdzu Tadeuszu i jakoś do tego dążyć. Przede mną długa <laughs> droga, żeby jakoś wejść w ogóle w te tory, które wyznaczył mi ksiądz Tadeusz i jego postawa. Pamiętajmy, że ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski to również opiekun osób niepełnosprawnych. To jest człowiek, który założył ponad 30 lat temu Fundację imienia Brata Alberta. Dziś ta fundacja, jak wiele innych, szanowni państwo, środowisk, czuje się osamotniona, osierocona po stracie księdza Tadeusza. Tym bardziej coś w tym jest, że ten człowiek naprawdę wywarł ogromny wpływ na życie wielu naszych rodaków. Również na swojej drodze dziennikarskiej, bo przecież tutaj wiele wywiadów było z księdzem Tadeuszem, ale kwestia ostatnich dni i również te sprawy dziennikarsko-opiniotwórcze. Miałem okazję wiele wywiadów, wiele rozmów również przeprowadzić ze zmarłym kilka dni temu księdzem prałatem, doktorem Romanem Kneblewskim, który prowadził swój kanał, któremu przyglądałem się bacznie, też mogłem wiele zaczerpnąć z kanału Tuba Cordis, z jego właśnie tej mądrości, ale też umiłowania tradycji. Tutaj z kolei ksiądz prałat miał duży wpływ na to, że zainteresowałem się mszą świętą trydencką, że po prostu pokochałem tradycyjną liturgię. To była taka jedna z wielu cegiełek, która do tej duchowości mnie doprowadziła, tej duchowości tradycyjnej. Natomiast myślę, że to, co łączyło obu tych kapłanów, to taka bezkompromisowość, takie umiłowanie prawdy. Warto tutaj o tym wspomnieć. I na koniec, szanowni państwo, ponieważ nasz portal afirmacja.info to portal poświęcony tematyce rodzinnej, to warto dodać, że księża i rodziny, a konkretnie osoby żyjące w rodzinach, w małżeństwie, Dzisiaj są często sobie przeciwstawiani, a tymczasem to nie jest tak. To są dwa płuca, którymi oddycha Kościół i oba są też potrzebne. Wzajemnie możemy się ubogacać, wzajemnie możemy się wspierać, a kiedy trzeba, to i zwrócić uwagę, bo jesteśmy za siebie nawzajem odpowiedzialni. Dzisiaj z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych, świąt Zmartwychwstania Pańskiego, nam wszystkim życzę świętym kapłanom, a kapłanom życzę świętych, dobrych, wiernych, świeckich, bo jak powiedziałem, oba powołania są piękne, wspaniałe i bez siebie nie mogą istnieć. Życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego, radosnych, rodzinnych, spokojnych i błogosławionych świąt wielkanocnych. Paweł Zdziarski, portal afirmacja.info. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.